Więcej zadań wraz z rozwiązaniami znajdziecie na www.matzadanie.pl. Zapraszam.
Zadanie 14. Ciąg Bn jest określony wzorem Bn równa się 3n kwadrat minus 25n dla każdej liczby naturalnej n większej równej od 1. Liczba niedodatnich wyrazów ciągu Bn jest równa. No dobrze, co to znaczy niedodatnich? To znaczy mniejszych równych od zera, zatem muszę wyznaczyć liczbę tych wyrazów, czyli nasz ciąg 3n kwadrat minus 25n jest mniejszy równy od zera. Wyciągamy n z tych dwóch wyrazów przed nawias. Jak z 3n kwadrat wyciągnę n przed nawias, w nawiasie zostanie mi 3n. Jak z minus 25n wyciągnę n przed nawias, w nawiasie zostanie mi minus 25. No i widzimy, że tutaj n jest równe 0 lub 3n minus 25 jest równe 0. Przerzucam minus 25 na prawą stronę równania, czyli do obu stron równania dodaję 25, stąd po lewej zostaje mi 3n, a po stronie prawej 0 plus 25 to 25. Gubimy trójkę, tu mamy mnożenie, zatem dzielę obie strony równania przez 3, stąd n to 25 trzecich. Po wyciągnięciu całych n jest równe 8 i 1 trzecia. Widzimy, że tutaj w tej nierówności kwadratowej współczynnik a jest większy od zera, zatem ramiona paraboli skierowane są do góry. Mamy tutaj nasze rozwiązania, czyli 0, 8 i 1 trzecia. Przedziały są domknięte, ponieważ mamy mniejszy bądź równy. No i skoro mniejszy bądź równy, to znaczy, że pod osią x, zatem ten fragment nas interesuje, czyli n należy do przedziału domkniętego od 0 do 8 i 1 trzecia. No i wiemy, że n musi być liczbą naturalną, czyli muszę teraz wypisać wszystkie liczby naturalne większe równe od 1 należące do tego przedziału. Czyli to będzie A1, A2, A3, A4, A5, A6, A7 i A8. Zatem prawidłową odpowiedzią będzie odpowiedź D, 8 wyrazów ciągu Bn.
Jeśli pomogłem, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał.